Dzień dobry YouTube, witajcie w tygodniu kwalifikacji ćwierćfinałowych do CrossFit Games. Dzisiaj pojawia nam się informacja o tym, jak zaplanować ustawienie sprzętu, a to znaczy, że jesteśmy w stanie bardzo dużo już powiedzieć o tym, co w trakcie ćwierćfinałów będzie się działo. Po pierwsze, czas ten, jaki mamy na wysłanie treningów, jest dość specyficzny. W czwartek o 12, czyli o północy czasu pacyficznego, pojawią się wszystkie treningi. Dla nas jest to piątek, godzina 9 rano. W tym momencie poznamy wszystkie treningi, a jest ich 5. Chyba że pojawi się jakaś dziwna rzecz i wpadnie ostatni, ale jeśli to miało się stać, powinniśmy być o tym raczej wcześniej poinformowani. W tej chwili wiem, że będzie 5. Na pierwsze dwa mamy 24 godziny, to znaczy do północy w piątek czasu pacyficznego. Na polskie jest to sobota, godzina 9. Musimy wysłać wyniki pierwszych dwóch treningów i musimy się zarejestrować. To znaczy, że pierwsze dwa treningi można jeszcze zrobić nie rejestrując się, ale do soboty 9 musimy te decyzje podjąć, zarejestrować się i za to oczywiście zapłacić lub nie. Następnie mamy kolejne dwa treningi z deadline'em do niedzieli godziny 9, mówię o naszym czasie. I to będzie numer 3 i 4. I ostatni finałowy trening, piąty, mamy czas na przesłanie go do poniedziałku godziny 9 rano. Więc cały czas pracujemy w 24-godzinnych interwałach, ale ten nakład pracy jest już naprawdę konkretny. I co wiemy o treningach? W pierwszym treningu trzy elementy. Mamy przestrzeń zaplanowaną przy ścianie, dużą bardzo, bo jest to 100 na 60 parę centymetrów, więc mamy tutaj dużo miejsca na to, żeby ułożyć ręce, no i ciężko wyobrazić sobie cokolwiek innego, co miałoby się dziać przy tej ścianie niż HSPU. Mamy oprócz tego dwa hantle standardowego ciężaru 22,5, 15, no i jakiś ruch na tych hantlach i skakankę. Moim zdaniem będzie to trening, który będzie miał zniszczyć ramiona, czyli połączenie HSPU z thrusterami, może devil pressami i double unders. Następnie drugi trening, tutaj również mamy trzy elementy, bo jak obejrzycie film, to Adrian Bozman mówi o tym, że mamy jeden element, który nie jest opisany sprzętem. Mamy GHD i tutaj też informacja, GHD jest konkretnej wysokości. Dla panów jest to 101 cm od szczytu poduszki do punktu, jakiego będziemy dotykać rękoma. Więc jeżeli ktoś ma nietypowe GHD, czy w ogóle wszyscy będą musieli to zmierzyć i sprawdzić. Dla pań mamy 3 cale mniej, czyli to jest jakieś tam 91 cm czy 92, gdzie od tej góry poduszki do punktu dotknięcia ma być właśnie co najmniej tyle, może być więcej.
Mamy GHD, mamy linę i mamy jakiś ruch jeszcze po tej drugiej stronie linii. Moja predykcja to, co nam zniszczy ruch wejścia na linę, czyli zniszczony brzuch, zniszczone zginacze bioder. GHD, wejścia na linę, nie sądzę, żeby były legless, bo przy linie, która ma 4,6 metra, byłoby to zwyczajnie niebezpieczne. Myślę, że pistolety. Zobaczymy. Kolejny trening, numer 3. Trening, który może być kopią treningu 19.1. Mamy wallballe, mamy wiosło. Nic więcej, więc prawdopodobnie trening, który ucieszy osoby wysokie. Trening numer 4, bardzo ciekawa rzecz. Mamy tylko i wyłącznie stojak na sztangę. Co tu może się pojawić? Przysiady każdego rodzaju albo jakiś ruch nad głowę. Właściwie jest to wszystko, co może się stać. Wątpię, żeby miał się pojawić jakiś skomplikowany ruch z dwuboju, jak snatch balance czy drop, bo to też nie jest proste gdzieś tam do sędziowania. Może overhead squat, może back squat. Nie sądzę też, że jerki, bo już mieliśmy dużo tej obciążenia obręczy barkowej i mieliśmy też jerki w etapie open. Tyle, nic więcej. Ostatni trening, piąty, sztanga i pudło. I tutaj dziwna informacja, jak chodzi o wypisany sprzęt. Mamy pudło 30 cali, czyli 75 cm i dla panów, i dla pań. Być może jest to jakiś błąd informacyjny, błąd tej naszej rozpiski, co ma być przygotowane, ale panie mają tak samo wpisane 75 cm jak panowie. Według ustawienia sprzętu, jak możecie zobaczyć na filmie, jest box ustawiony na linii, więc to może być powtórzenie tego elementu, który już mieliśmy w openach. Ciężko mi wymyślić, co innego mogłoby się tam dziać, czy box jumpy, czy co, no ale 75 cm dla pań to jest konkretna wysokość. Oprócz tego mamy sztangę. No i patrząc na to, co mamy na planie treningu, możemy zakładać, że będzie to sztanga 60 kg dla panów, a wtedy 40 dla pań. Spoglądając na listę sprzętu, to wszystko mamy tę wysokość GHD, mamy jakąś tam sugestię ciężarową co do tego, co mamy rozpisane, ale według rozpiski mamy mieć do dyspozycji wszelkiego rodzaju ciężary, konkretna wysokość liny, więc ci, którzy biorą udział, też muszą się nad tym zastanowić. Oprócz tego nie ma drążka. I to jest bardzo dziwna rzecz, nie pojawia się żaden ruch na drążku, a żebyśmy mieli test kompletny, musimy po pierwsze mieć trudną gimnastykę, po drugie mieć duży ciężar. Jak to się pojawi? Ciężko powiedzieć, czy lina ma wyczerpać ten element gimnastyczny, czy wewnątrz tego pudła może się pojawić stanie na rękach bez oparcia o ścianę?
Jak chodzi o element ciężarowy, oczywiście jest on wpisany w numer 4, jak chodzi o treningi, ale może jeszcze gdzieś indziej. Może na tym piątym, ostatnim treningu ciężar będzie rosnący. Może to będą squat snatche ze zwiększanym ciężarem, kto wie. Ciekawa informacja, że mamy również wielokrotnie powtarzane, żeby ktoś, kto startuje w ćwierćfinałach, miał do dyspozycji licencjonowanego sędziego. Więc o to też trzeba zadbać. Natomiast osoby, które należą do innych grup wiekowych niż seniorzy, mają do przemyślenia, czy startować z tą kategorią 19-35, czy może zdecydować się na swoją kategorię wiekową, teensów czy mastersów, a wtedy kwalifikacje mamy w maju. Oczywiście można wziąć udział tu i tu. Myślę, że jeżeli ktoś to robi for fun i chce zobaczyć się na tle grupy, to może startować z seniorami, ale jeżeli liczymy na jakiś konkretny wynik, no to wtedy oczywiście startujemy w swojej grupie wiekowej.